Pomimo stosowania diety i dbania o zdrowy tryb życia, nadal zmagasz się z opornym tłuszczem na brzuchu, pośladkach lub boczkach? Marzysz o tym, aby kiedyś bez oporów i skrępowania zdjąć ubranie na plaży lub pokazać na basenie nieco więcej ciała? A może jesteś po urodzeniu dziecka i chcesz szybko wrócić do dawnej formy? Zatem zabieg kriolipolizy może okazać się idealnym rozwiązaniem, dzięki któremu uzyskasz atrakcyjną i smukłą sylwetkę bez skalpela i bólu. W salonie Kanon Piękna znajduje się najnowocześniejsze medyczne urządzenie do kriolipolizy trzy D w Nowym Sączu. Schładza ono tkankę tłuszczową do aż minus dziesięć stopni Celsjusza, podczas gdy inne popularne urządzenia, na przykład Lipocyro, schładzają ją najwyżej do plus pięciu stopni Celsjusza. Dzięki tak niskiej temperaturze zabieg jest skuteczniejszy, a efekty bardziej widoczne. Komórki tłuszczowe, w przeciwieństwie do pozostałych, są najmniej odporne na zimno. Dzięki temu zamrażany jest wyłącznie tłuszcz, natomiast pozostałe komórki i skóra są bezpieczne. Obecnie jest to jeden z najpopularniejszych zabiegów, gdzie bez użycia skalpela możemy szybko zredukować oporną tkankę tłuszczową. Na całym świecie wykonano już ponad czterysta pięćdziesiąt tysięcy zabiegów kriolipolizy, a więc właśnie tyle kobiet może teraz cieszyć się smuklejszym ciałem i życiem bez kompleksów. Ty też możesz do nich niebawem dołączyć. Nasze urządzenie do kriolipolizy trzy D wykorzystuje pady zamarzające zamiast głowic ssących. Starsze urządzenia tego typu potrzebowały odpowiedniej ilości tkanki tłuszczowej, aby mogły funkcjonować. W przypadku padów nie ma takiej konieczności. To sprawia, że więcej kobiet może skorzystać z dobrodziejstw kriolipolizy i cieszyć się smuklejszą sylwetką. Dodatkową zaletą jest fakt, że głowica ssąca posiada niewielką powierzchnię działania, natomiast pad obejmuje znacznie szerszy zakres. Dodatkowo pad jest połączony z elektroporacją, a urządzenie kończy zabieg falą uderzeniową, rozbijając zamrożone komórki, które są następnie znacznie szybciej wydalane z organizmu. Połączenie tych technologii sprawia, że urządzenie jest dużo skuteczniejsze niż tradycyjne urządzenia do kriolipolizy, z których korzysta większość salonów kosmetycznych na rynku. Efekty zabiegów są dwa razy szybsze w stosunku do tradycyjnej kriolipolizy, dzięki połączeniu aż trzech różnych technologii. Czujesz, że to coś dla ciebie i chciałabyś wreszcie poczuć się wolna od uciążliwej tkanki tłuszczowej? W takim razie nie czekaj, ale już teraz zadzwoń i sprawdź najbliższy wolny termin zabiegu. Kanon Piękna. Pomagamy kobietom zachwycić sobą świat.